All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, been so long. Why you keeping me?
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale w tych pięknych okolicznościach natury. Wśród mojej pięknej różowej supertunii, która już niestety traci kolor, a to dlatego, że przez 2 dni jej nie podlewałam. Przyznaję się bez bicia, ale dzisiaj doleję jej jednak może troszeczkę jeszcze odżyweczki. Moja mama siedzi naprzeciwko, <laughs> mówiłam jej, żeby była cicho.
Ja jestem.
<laughs> A nagle po prostu wszyscy do niej piszą. No już nie musisz uciekać, już wszyscy wiedzą, że tutaj jesteś. <laughs> Także przywitaj się, powiedz cześć.
Dzień dobry.
No właśnie.
Witam w piękny dzień.
No, słuchajcie, dzisiaj jest przepiękna pogoda, świeci słoneczko, znaczy jest troszkę chmurek, ale świeci słońce, ale przede wszystkim jest ciepło. Dzisiaj wyszłam rano z Franiem na siku i słuchajcie, byłam zaskoczona, bo ostatnie 2 dni były bardzo, bardzo zimne, a dzisiaj jest po prostu tak przyjemnie, że od razu pomyślałam o śniadaniu na zewnątrz. Teraz mam taką okazję i akurat kaweczka, tak jak mówię, wśród natury. To jest to, co kocham najbardziej i co teraz sprawia mi największą frajdę. Słuchajcie, jesteśmy już tutaj ponad tydzień i nie tęsknię w sumie za tym mieszkaniem. Powiem Wam, za mieszkaniem owszem, ale jak sobie pomyślę o tej ciszy, którą tutaj mam i nie muszę znosić tej budowy, która tam była, no to naprawdę jest nieporównywalna różnica, słuchajcie. Więc zaczynamy ten dzień. Nie wiem, jak on się w sumie potoczy, zresztą zawsze Wam to mówię. Ja żyję sobie, słuchajcie, ostatnio na spontanie. Co ma być, to będzie. Planuję się spotkać dzisiaj z przyjaciółką po południu, więc nie wiem, czy będę nagrywać, czy nie będę nagrywać, czy to będzie taki vlog właśnie z jednego dnia, czy z kilku. <clears throat> Pożyjemy, zobaczymy. Także ja piję kaweczkę, słuchajcie. I życzę Wam pięknego dnia, jeżeli to oglądacie rano, albo pięknego wieczoru, jeżeli oglądacie to wieczorkiem. Aha, i kochani, jeżeli oglądacie ten film, to będę wdzięczna za subskrypcję mojego kanału. Zapraszam Was na dzień ze mną.
Waiting. All I want, all I want, me and you, been so long, Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Jestem ogarnięta i zaraz wyjeżdżamy. Mamę muszę zawieźć do jej mamy na obiadek i sobie tam posiedzi. A ja idę się spotkać z przyjaciółką i jest godzina, słuchajcie, druga, a ja nagrywałam poprzednie śniadanko gdzieś tam o godzinie 10. Ale dzisiaj tak przyjemnie, że praktycznie całe te przedpołudnie spędziliśmy sobie w ogrodzie na rozmowie, kawce i nie robiliśmy totalnie nic, więc jadę. Mam nadzieję dzisiaj wejść na jakiś lumpeks i znaleźć może jakiś fajny sweter. Ja sobie dzisiaj założyłam swoją nową koszulę z Zary, taką różowiutką. To jest taki idealny róż, idealny róż, który ja kocham. Związałam sobie wyżej głowę. Ciekawa jestem, czy głowa mnie nie rozboli. Nie wiem, czy Wy też tak macie, że jak zwiążecie wysoko włosy, to potrafi Was rozboleć głowa, albo nosicie opaskę, bo ze mnie się śmieją, że tak mam, bo nikt tak ze znajomych nie ma, tylko chyba moja siostra właśnie też tak ma. Dajcie znać, czy Wy też tak macie, że jeżeli zepniecie tak wysoko kucyka, to czy potrafi Was rozboleć głowa? Mnie potrafi rozboleć nawet jak noszę kapelusz, czapkę dłuższy czas. Nie wiem, od czego to zależy, słuchajcie, kochani, ale tak jest, dosłownie tak jest. Tak zauważyłam taką zależność. Więc staram się jak najmniej nosić tak wysoko kucyk, ale lubię. Więc sobie dzisiaj po prostu tak związałam włosy. Wcześniej sobie je tak, widzieliście zresztą, tutaj chwyciłam, ale wyglądało to dosyć tak, było takie bardzo <laughs> w nieładzie. <laughs> Więc stwierdziłam, że robię kucyka. Więc tak, idę się spotkać z przyjaciółką. Mam mi oddać marynarkę, którą ostatnio u niej zostawiłam i będę musiała taszczyć po mieście. No ale trudno. Kiedyś musimy ją oddać, a może mi się przydać, więc będę musiała ją dzisiaj nosić. Nie mam w planie jakichś wielkich zakupów dzisiaj. Bardziej chodzi nam o to, żeby się spotkać, zobaczyć, bo tak. No jest dzisiaj przepiękna pogoda, więc może uda nam się gdzieś jeszcze na zewnątrz wypić kawkę. Choć pewnie pierwsze będziemy chciały zejść do sklepów i będzie jakaś tak 17-18, może być już chłodno na kawkę na zewnątrz, ale słuchajcie, zobaczymy, bo patrzyłam na prognozę pogody i ma być dość długo dzisiaj ciepło. W ogóle jest dzisiaj jakieś 20-21 stopni. Także, no powiem Wam, bardzo mi pasuje taka jesień. Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo pasuje.
Duży plus tej przeprowadzki jest taki, że nie muszę się martwić, że nie zaparkuję <laughs> pod blokiem, słuchajcie, bo mam tutaj cały podjazd dla siebie, więc bardziej chętnie ruszam samochodem wszędzie. Także słuchajcie, let's go!
Nie, to może za chwilę.
<laughs> Właśnie usiadłyśmy sobie z moją Kasieńką na kaweczce. No i słuchajcie, Malinowa Żelka ostatni raz, dlatego że zamyka się 22 listopada, czyli chyba za jakiś tydzień, nie?
Tak.
Za jakiś tydzień. Będziemy tęsknić, Malinowa Żelko, ale było miło. Witajcie, kochani, kolejnego dnia. Słuchajcie, jest już jakoś koło 12, a ja jestem cały czas w piżamie. A to dlatego, że od rana miałam dzisiaj jakiś Armagedon totalny. No i słuchajcie, Armagedon jest z tego powodu, że nie wiem, czy wam tutaj... O, mam pod ręką. Słuchajcie, wylatuję dzisiaj w nocy. Co prawda jutro rano, ale dzisiaj w nocy muszę wyjechać na lotnisko. Lecę z moją mamą do Anglii. Lecę ją odwieźć do domu. I stwierdziłam, że przy okazji, jak tam lecę, też mam tam kilka rzeczy, żeby takich spraw rodzinnych i tak dalej. Lecę im też troszkę rodzinnie pomóc, no i zostaję tam na jakieś 2 tygodnie. No i słuchajcie, było trochę stresu związanego z tym lotem, dlatego że po pierwsze zarezerwowaliśmy loty bardzo spontanicznie, bo ten wyjazd wyskoczył nam jakoś na początku tego tygodnia. Nie mogła mi przejść płatność, słuchajcie, 3 razy próbowałam, kartę mi odrzucało, nie pobierało płatności i tak dalej, więc mieliśmy problem z rezerwacją. Ostatecznie udało się zarezerwować bilety w tamtą stronę. No i zarezerwowałam sobie powrotny bilet na 1 listopada, ale ten bilet jest z opcją Flexi, za którą sobie dopłaciłam, żeby ewentualnie móc zmienić sobie datę tego lotu. Albo wrócić wcześniej, albo wrócić jeszcze później. Słuchajcie, sytuacja na świecie jest napięta, w kraju jest napięta i generalnie nic nie wiadomo, więc dobrze by było taką opcję mieć, więc stwierdziłam, że się zabezpieczam w ten sposób i robię sobie bilet powrotny Flex. Jeśli macie taką opcję, to po prostu jeżeli mieści się bilet innego dnia w tej kwocie, to nic nie dopłacacie, a jeżeli jest droższy, to tylko dopłacacie tą różnicę. No i to jest duży plus, słuchajcie, tej całej sytuacji. Wczoraj, jak to zwykle bywa, wiecie co, ja już nie będę po prostu zaczynać nagrywać vloga w dni, kiedy ja się spotykam z przyjaciółką, dlatego że jak się spotykamy, to potem zaczynamy gadać Śmiejemy się, pijemy kawkę i ja po prostu totalnie zapominam o tym, żeby dla Was kręcić. Jesteśmy, wiecie, w sklepach, w lumpeksach, mierzymy się, nie mierzymy i po prostu spędzamy czas razem, jesteśmy tu i teraz, więc nie mam totalnie głowy wtedy, żeby coś kręcić. Coś tam, wiecie, jakiś urywek wczoraj udało mi się nakręcić, ale no nic więcej. Wczoraj zresztą była bardzo duża presja w każdym lumpeksie, bo były tylko dwie przymierzalnie i za nami była straszliwa kolejka, więc nie było co, tylko trzeba było szybko przymierzać i uciekać. Udało mi się, słuchajcie, kupić 3 pary leginsów, 3 pary czarnych, więc nawet ich Wam nie będę pokazywać, bo one już są w praniu. Ale jestem zadowolona z tych zakupów. No więc nie nagrywałam wczoraj <laughs> więcej vloga, wróciłam bardzo późno do domu. No i od samego rana dzisiaj ogarniam rzeczy na wyjazd. Mama się pakowała, zresztą była u nas 3 miesiące, więc trzeba było troszeczkę ten bagaż podzielić, bo część rzeczy będzie wysyłała, słuchajcie, kurierem, część zabiera ze sobą, więc pomagałam jej się spakować. Troszeczkę też ogarniałam mieszkanie, bo mój mąż nie ma teraz na to zbytnio czasu, bo bardzo dużo ostatnio pracuje. No i Maciej zostaje z Franiem w domu. Ja lecę sama, dlatego że Maciek pracuje dodatkowo na etacie i nie ma już wolnego. Więc słuchajcie, ja się zaraz ubiorę, ogarnę i będę się również pakować. I to, słuchajcie, mi zaburzyło totalnie plan na Vlogtober, dlatego że ja zamierzałam w tym miesiącu kręcić przynajmniej 2 vlogi w tygodniu i to bardzo taki content typowo jesienny. Chciałam, słuchajcie, zrobić, nie wiem, dynię z poduszki. Chciałam malować dynię farbami. Chciałam upiec ciasto marchewkowe i tak dalej, i tak dalej. Wychodzi na to, że ja po prostu wrócę dopiero 1 listopada. I też nie wiem, czy będę mieć tam warunki nagrywać vlogi, więc mam nadzieję, że będziecie tu na mnie, słuchajcie, czekać, bo na pewno tutaj wrócę. <laughs> Na pewno tutaj w listopadzie będę. No i tak, po prostu chcę, żebyście wiedzieli, że może być tak, że tych vlogów znów przez 2 tygodnie nie będzie. Ja również bym chciała tej regularności, słuchajcie, ale w moim życiu dzieje się ostatnio tyle rzeczy niespodziewanych i tyle niespodzianek, że ciężko to generalnie ogarnąć i jeszcze między tym wplatać lifestyle'owe vlogi. Często nie jest łatwo, ale mówię, mam nadzieję, że od listopada sytuacja będzie się u nas <laughs> normowała i te vlogi będą faktycznie wpadać, słuchajcie, regularnie. Dajcie znać, że w listopadzie nie będzie późno na to, żeby robić dyniowe poduszki albo malować, słuchajcie, dynie do dekoracji. <laughs> Dajcie znać. Chociaż pewnie w listopadzie już powoli będę żyła Bożym Narodzeniem, ale piszcie w komentarzach, jak coś.
Więc tak, już Wam o wyjeździe powiedziałam, o tym, że wczoraj nie nagrywałam, powiedziałam. Więc ja się po prostu pozostaje mi się ogarnąć i pakujemy się. Ja się pakuję, słuchajcie, tylko i wyłącznie do małej podręcznej torby, z którą zawsze latam, bo ona ma idealne wymiary, nigdy się wtedy nie martwię, że ktoś mnie po prostu będzie sprawdzał, coś będzie nie tak, ja się będę stresować, bo ja wolę zawsze zapobiegać <laughs> niż leczyć, więc zawsze wolę sobie po prostu wszystko posprawdzać i spakować się w taki rozmiar, w jaki trzeba, bo widziałam nieraz sytuację na lotnisku, że był płacz i lament. Raz nawet, słuchajcie, dziecko miało takie fajną walizeczkę, na której jechało, bo miało takie kółeczka, no była walizeczką i można też było na tym siedzieć. No i słuchajcie, urwali mu te kółka. Po prostu kazali urwać matce te kółka, bo tylko te kółka się nie zmieściły, wiecie, do tego takiego sprawdzacza. Ja nie będę dyskutować, czy to jest ok, czy nie ok, natomiast no, wolę sobie zaoszczędzić po prostu takiego stresu, więc pakuję się do tej torby, z którą zawsze latam. No i lecę na 2 tygodnie, ale też nie mam zamiaru tam jakoś specjalnie zwiedzać, bo jadę tam w pewnej misji, <laughs> czyli w misji przeprowadzkowej, pomóc się przeprowadzić i siostrze, i mamie, i tak dalej, więc pewnie wezmę jeansy i stare bluzy ze sobą, żeby sobie po prostu nic nie zniszczyć. Dobrze, kochani, ja się tutaj rozgadałam. Ja się idę w końcu, idę się, słuchajcie, ubrać. <laughs> Tak merdoli ogonkiem. Kto tak merdoli ogonkiem? Kochanie, pancia będzie tęsknić przez te 2 tygodnie, wiesz? Będę bardzo za tobą tęsknić. Ojejku, jeszcze się nie rozstawaliśmy na tak długo. Ojej, moja myszka. Powiem Wam, że troszeczkę mi zeszło z tym pakowaniem, dlatego że odzywałam się do Was o 12 w piżamie, poszłam się ogarnąć, poszłam coś zjeść, obejrzałyśmy z małą chwilę telewizję. Ja po prostu dostałam takiej chęci spać i spałam. <laughs> I jest ciemno. Ale spakowałam się tak jak, zrobiłam tak jak mówiłam, czyli spakowałam bardzo niewiele rzeczy, bo wzięłam sobie tylko dwie bluzy, jakiś long sleeve, dwie pary jeansów, no i bieliznę, skarpety. Zorientowałam się, że nie wyprałam sobie białych skarpet, więc mam tylko 3-4 pary, więc będę musiała albo kupić na miejscu, albo prać na bieżąco. Nie biorę żadnych jakichś takich dziadów, bo dlatego, że w domu u rodziców takie dziady są. No i piżamę na pewno tam jakąś też mam, a więc tego na pewno nie biorę.
Więc to jest właśnie ta torba, z którą ja zawsze latam. Ona ma idealny rozmiar, ma tutaj jeszcze takie dwie po bokach kieszonki na takie rzeczy jak, słuchajcie, słuchawki. Ja sobie te słuchawki potem już wsiadając do samolotu daję na szyję. A tak w ogóle bardzo Wam te słuchawki polecam. Jeżeli szukacie bezprzewodowych słuchawek, to te są świetne, dlatego że ja je bardzo często użytkuję i one mają bardzo długi czas użytkowania. Ładują się krótko, a działają potem bardzo, bardzo długi czas. No żeby Was nie skłamać, ja je ładuję tak raz na miesiąc, 2 miesiące czasami. Także naprawdę są bardzo, bardzo wydajne. No i mój patent, czyli mniejsza torebka, która jeszcze się tu musi zmieścić i ja sobie po prostu ją do samolotu wyciągam koło siebie, a ta torba idzie nad siedzenia. No i słuchajcie, nie za bardzo wiem, w czym jutro lecieć, więc wyciągłam sobie na pewno dżinsy, bo spakowałam tylko leginsy, więc dżinsy, żeby jedne takie spodnie bardziej wyjściowe mieć. No i się zastanawiam, czy ubrać na siebie tą nową koszulę z Zary, którą już widzieliście, czy jakiś sweter, bo wracam w 1 listopada i albo będzie ciepło, ale może również być bardzo, bardzo zimno. Więc to jest mały dylemat. No i na pewno, słuchajcie, biorę ze sobą kurtkę. Kurtkę nie za ciepłą, ale już puchową, czarną, tylko jeszcze muszę sprawdzić, czy nie jest bardzo brudna od pudru, bo jeżeli jest, to będę musiała ją jeszcze szybko przepierać. No i okazuje się, że zostawiłam sobie wiele rzeczy na ostatnią chwilę, ale ten wyjazd generalnie jest na ostatnią chwilę, więc nie ma co tutaj się dziwić. Więc idę zaraz sprawdzić, co z tą kurtką. No i jeszcze musi oczywiście do tej torby wejść taki woreczek z kosmetykami, ale nie zabieram ich dużo, dlatego że rzeczy do makijażu nie zabieram w ogóle. Będę ewentualnie korzystać z kosmetyków mojej mamy. Tylko zabieram takie typowo moje kosmetyki, czyli mój krem, krem pod oczy, serum, takie rzeczy, które używam i bez których obejść się, słuchajcie, nie mogę. Więc jeszcze tylko kosmetyki. Potem muszę się ogarnąć, doprowadzić do ładu. No i będę gotowa, słuchajcie, do lotu. No i tak prezentuje się moja kosmetyczka. Ja używam, słuchajcie, do lotów najczęściej te woreczki do mrożenia, przechowywania żywności z IKEA. Nikt mi nigdy o nie nie zwrócił uwagi, one się świetnie sprawdzają. No i słuchajcie, przelałam sobie hydrola tu troszeczkę, żeby nie wozić tego dużego opakowania. Wzięłam jednorazową szczoteczkę. Ja używam sonicznej, ale na wyjazdy zawsze taką jednorazową. Antyperspirant, serum do twarzy, krem pod oczy i krem do twarzy i to są jedyne kosmetyki, które zabieram, a całą resztę będę ewentualnie pożyczać od mojej mamy, od mojej siostry <laughs> i jakoś sobie poradzę, słuchajcie. Więc ja uważam pakowanie za Zakończone. Jutro zdecyduję, co ubrać ostatecznie na siebie. No i słuchajcie, czas zjeść jakąś kolację i pójdę pewnie wziąć jakąś kąpiel relaksującą. No i tak. I musimy wstać. Musimy wstać, kochani, o godzinie tak 2:30, dlatego że o 3:00 musimy wyjechać na lotnisko. Dlatego że o godzinie 6, punkt 6 mamy wylot, więc to będzie pewnie zarwana noc, bo nawet jeżeli uda nam się zasnąć jakoś przed 10, no to to będzie dosłownie 4 godziny snu. A nie sądzę, żebyśmy pełne wrażeń, słuchajcie, przed lotem zasnęły tak w czas, zwłaszcza wiedząc, co ostatnio dzieje się na lotnisku, bo pewnie, ja nie oglądam wiadomości, ale przeglądam TikToka i tam niestety jest dużo informacji na temat tego, co wydarzyło się ostatnio na lotnisku, na które ja lecę, czyli był wielki, olbrzymi pożar. Nie wiem, jak to wszystko teraz tam będzie wyglądało. No i zobaczymy, słuchajcie. Ja mam nadzieję, że dotrzemy całe i zdrowe.